Witam w piątek, a w dzisiejszym odcinku na drodze Volkswagen Arteon R-Line, nowe Audi Q dziewięć, zapowiedź Astona Martina V dwanaście Speedster o-, oraz Opel Insignia G S I Facelifting. Zaczynamy! Volkswagen od teraz oferuje pakiet R-Line Edition w modelu Arteon. Auto charakteryzuje się modnym szarym lakierem i kontrastuje z czarnymi osłonami lusterek szklane do, szklanego dachu. Auto ma do zaoferowania dwudziestocalowe felgi. Wersja R-Line występuje z silnikiem benzynowym dwa przecinek zero litra T S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych oraz dieslem dwa przecinek zero B T D I generujący moc dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych. W wyposażeniu auta występuje adaptacyjne reflektory L E D, podgrzewane i elektrycznie sterowane fotele pokryte skórą Nappa i topowe multimedia. Audi już od pewnego czasu pracuje nad wprowadzeniem S U V-a Coupe rywala B M W X siedem i Mercedesa G L S. Q dziewięć zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Auto ma być dostępne w wariancie R S Performance o mocy sześćset koni mechanicznych, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zadebiutuje Q cztery, a po nim Q sześć. Aston Martin planuje stworzyć kolejne, kolejne auto z dwunastocylindrowym silnikiem o nazwie V dwanaście Speedster. W sieci marka przedstawiła sylwetkę auta. Przypomina to model Ferrari. Samochód ma zostać zaprezentowany pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mini przedstawiło nowy kabriolet. Wyróżnia się całkowicie nową stylistyką. Auto posiada metaliczną obudowę Deep Laguna, paski kapturowe na krawędzi, znaczek na chodniku przy otworach. Auto posiada siedemnastocalowe koła i szprychy nożycowe z dwukolorowym wykończeniem. Mini oferuje modele Sidewalk w modelach One, Cooper i Cooper S z maksymalną mocą stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Wnętrze posiada przed kierownicą wyświetlacz oraz pełny ekran systemu infotainment. Aurus to rosyjska marka luksusowych aut. Ma w ofercie sedana, limuzynę i minivana. W dwa tysiące dwudziestym roku zadebiutuje pierwszy S U V tej marki. Aurus Komendant będzie posiadać luksusowe geny. Napędzany będzie cztery przecinek cztery litrowym silnikiem V osiem generującym moc pięćset osiemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych.
Lamborghini Urus dostał nowy pakiet zestaw Body Prior Desing. Do auta wykorzystano włókno węglowe oraz szersze błotniki oraz przedni rozdzielacz. Z tyłu skrzydło przymocowuje się do szczytu dachu. Dyfuzor ma widoczne pasy i posiada dwudziestoczterocalowe koła. Pod maską standardowy czterolitrowy silnik V osiem o mocy sześćset sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych. Zamaskowany Chevrolet Corvette miał być wersją hybrydową, jednak będzie to wczesny muł testowy do Stingraya. Pomarańczowy wystający kabel służy do łatwego dostępu do akumulatora dwunastowoltowego. Co wiemy o silniku? Silnik o pojemności sześć przecinek dwa litra V sześć prawdopodobnie może sparować z silnikiem elektrycznym lub z pięć przecinek pięć litrowym V osiem o mocy tysiąca koni mechanicznych. Ford Escort R S Cosworth to legenda rajdowych wyścigów rally. Wyposażony w dwu przecinek zero litrowy silnik R cztery o mocy dwustu trzydziestu koni mechanicznych i trzystu niutonometrów. Oto wizja Escorta w dwa tysiące dwudziestym roku. Z przodu widzimy cienkie LEDowe światła i przedni dyfuzor. Tył wygląda podobnie do swojego starego odpowiednika, ze skrzydłem, a na pokrywie bagażnika tak zwany ogon. Całość dopełnia błęda LEDowa. Opel wprowadza na rynek Insignię wersji G S I po liftingu. Zmiany są podobne do zwykłej Insignii. Bardziej interesuje nas silnik. Pod maską mamy całkowicie nowy silnik o dwulitrowej benzynowej jednostce turbodoładowanej generującej moc dwustu trzydziestu koni mechanicznych. Połączona jest z dziewięciobiegową skrzynią automatyczną. Rumuńska marka Dacia w tym roku zaprezentuje trzecią generację Sandero. A to mamy całkowicie nowy styl, większy grill i LEDowe światła. Z tyłu nowa klapa bagażnika. Wnętrze przybierze nową formę. Sandero dostanie litrową jednostkę o mocy stu koni mechanicznych i stu sześćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Firma tuningowa zabrała się za nowe A czterdzieści pięć. Charakteryzuje się dziewiętnasto- i dwudziestocalowymi kołami z pomarańczowymi obręczami. Pod maską drzemie silnik generujący moc czterystu sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych i pięćset sześćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego.
Firma Polaris zwiastuje trzykołowy pojazd Slingshot Proca. Auto pośrodku ma lampy i grube LEDowe paski lamp. Obecny Slingrod opiera się na czterocylindrowym dwu przecinek czterolitrowym silniku General Motors, generującym moc stu siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Nowe auto ma mieć turbodoładowanego dwulitrowego R cztery, dwieście siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Volkswagen ma zamiar zaprezentować dwa elektryczne suwy. Pierwszy z nich to I D cztery, czyli duży członek rodziny elektrycznych I D. Następny to S U V Coupe Nivus. Nivus zadebiutuje na wiosnę tego roku. Auto również będzie napędzane energią elektryczną. Zostanie zbudowane na płycie M Q B i dysponować czterolitrową jednostką T F S I z napędem na przód. Skoda zapowiada kolejnego S U V-a do swojej gamy Vision In. To właśnie koncept czwartego S U V-a zostanie zaprezentowany piątego lutego. Seryjne Vision In zostanie zbudowane na platformie M Q B. Auto uplasuje się pomiędzy Karoqiem a Kodiaqiem. Fiat dołącza do gamy Pandy i pięćset odmiany hybrydowe. Oba auta mają nowy silnik o pojemności jeden litra. Udało się o dwadzieścia procent obniżyć emisję spalin w pięćsetce, a w Pandzie aż o trzydzieści procent. Auto debiutuje z sześciobiegową manualną przekładnią. Klienci decydujący się na hybrydy dostaną lakier Death Drop Green oraz tapicerkę stworzoną z plastikowych odpadów. W dwa tysiące siedemnastym roku zadebiutowało, za-, zadebiutowała trzecia generacja hatchbacka i trzydzieści. W dwa tysiące osiemnastym doczekaliśmy się małego liftingu. Za miesiąc lub już niedługo poznamy kolejny i bardziej znaczny lifting. Widzimy tu nowe małe LEDowe światła, nową atrapę chłodnicy i zderzak. Z tyłu nowe światła i klapa bagażnika. Wnętrze będzie miało nową kierownicę, przednią wyświetlacz oraz nowa deska z większymi multimediami. Wszystkie przejdą lifting. Wersje Mclaren siedemset dwadzieścia S Spider zyskał pakiet od Novitec N-largo. Auto ma bardziej agresywny wygląd. Ma wiele elementów z włókna węglowego i kutego koła. Spider jest o sześćdziesiąt milimetrów szerszy z przodu i sto trzydzieści milimetrów z tyłu. Mamy też kute wklęsłe felgi M C dwa W S N. Pod maską drzemie silnik czterolitrowe V osiem o mocy osiemset sześć koni mechanicznych i osiemset siedemdziesiąt osiem niutonometrów. Wnętrze dostosowano za pomocą skóry i alkantary, praktycznie w nieskończonej różnorodności kolorów.
Dzięki za oglądanie. Mam do Was jedną informację. Każdą sobotę nie będzie po pięć informacji, tylko po dziesięć lub dziewięć, aby Wam w weekend lepiej się oglądało dłuższe odcinki niż krótsze. Do zobaczenia dopiero jutro. Hej!